Cześć! Jestem Piotrek, znany wam jako PioteerBoss i dzisiaj zagram sobie w Robloxa. Ale czy w takiego normalnego Robloxa? Nie. Bo e, gramy sobie w grę na Roblox w maska jakaś. Coś takiego. Jest taki leciutki horrorek. E, ja tu widzicie, jestem dzieckiem i nauczyłem się robić cięcia. Fajnie, nie? No i tutaj mam chipsy, lejsy. Ja już chyba mogę zaczynać. Więc widzimy się już tam. Dobra, jesteśmy e, już w domku. Przyjechaliśmy. Jesteśmy. Ej, yo, jaki fajny domek. Cześć. Witajcie w domu. Ale jabłko. Wchodzę tu wyżej. Od razu. Niebieski pokój. Ja tu będę spał. Ja tu chcę spać. Dobra. Szafki tutaj widzę mają. Ale puste. Przeszukać proszę dom. No dobra. Kasa. Tu, dum, dum. Ktoś ma klucz do piwnicy, tam był. Chyba. Albo jakiś klucz. No tam pisał bas. Bas coś tam, więc pewnie do piwnicy. A, mam dziesięć dolarów. Mam jabłuszka. Dobra, zobaczmy. Jestem zmęczony. O, kot. Tutaj co mamy? Wiadomości za trzy minuty. Dobra. Tu coś jest? Tu nic nie ma. W sumie może było, ale... O, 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 o. Mam ciastko. Są poukrywane takie rzeczy. Tu coś jest. Ale mnie bardziej góra ciekawi. Mamy może gdzieś tu kibelek? Ja będę spał tutaj. Hmm. Nie wiem, gdzie jest w ogóle kibel. Moi drodzy, znalazłem kibel. O, i się coś zaczęło. Aha.
No, co ze mną?
Dla wiadomości za ten. Za minutę czterdzieści sześć, tak? Czemu tu wszyscy siedzą? Ja tu będę siedział. Albo tu, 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 tu. Zobaczymy co. Czy coś... Ciekawe, czy w ogóle coś się stanie. Dobra, zrobię wam cięcie, aż coś się stanie, albo nie. Otworzyć drzwi. To jest Alex o, otworzył drzwi. A, gościu z pizzą. Pizza. Jest, pizza, mniam, mniam, mniam. Wszystko trzeba tutaj pojeść. Dobra. Można już iść? Tam jest w ogóle dostawca pizzy. Nie wiem, czy można iść. Ja tu zostaję. Oj, aha! Wiedziałem, wiedziałem, wiedziałem. Co jest tutaj? Za dwadzieścia sześć sekund będą wiadomości. Dobra, to robię wam cięcie. Widzimy się za dwadzieścia sześć sekund. Dobra, mamy. Już się zaczęło ogólnie. Skip, ja nie daję skipa. Chcę zobaczyć. Emergency broadcast. Czyli alarm.
This is not a drill, I repeat, this is not a drill.
E, złodzieje obrabowali bank.
Purge has begun. Villains are on the loose and should be avoided.
Mają pistolety.
Do not engage them, or you may be injured or killed.
Niszczą e, robloxowe gry.
Thieves are being invaded and destroyed.
Ej.
I repeat that this is not a drill.
Ich przywódca.
Stay inside, protect your family.
Ich przywódca jest e, nie, nieśmier- jest nie do pokonania.
Keep doors locked and windows closed. Use boards to secure your windows and doors.
Zamknąć drzwi i okna.
The leader is Scary Larry. If you see him, you need to run or hide.
On nazywa się Scary Larry.
If you try to fight him, you will be defeated.
Okej. I to tyle? Mogę wyjść? Nie, nie mogę wyjść. Siema. Ała, ugryzł mnie. Kot. O, to cwaniak. Mogę już spać? A, idź spać, by napełnić energię. Proszę bardzo. Śpię. Dobra. Napiszcie w komentarzu, czy chcecie więcej cięć, bo nie wiem, czy robić, czy nie. O nie, wstać już nie mogę, ej.
Hmm. Będziemy tak leżeć? O, już. I co się, co się stało? Co jest? Ej, biją się tam! Wychodzimy! Otwieraj. I spać natychmiast. Co? Ok. Co jest? Bia zginęło. Co tam się dzieje? Ej! Co się stało? Możemy wejść? Zielony rum został zaatakowany w nocy. Ci po niebie zielony pokój został zaatakowany w nocy. Niebieski, różowy pokój też został zaatakowany w nocy. Jeden e, gracz zginął. Co jest? Gdzie to? Faktycznie wybiło coś. E, zabar- zabarykaduj wszystkie okna i drzwi. Ok. Co tu się stało? Barykaduję. Nikt nie ma tu wstępu. Trzeba szybko baryko- barykadować. Kibel też. Dobra, barykado- zabarykadowałem. Tu nie trzeba barykadować. To jest mój pokój, trzeba. O, tu trzeba. Kuchnię. Dobra. Barykadujemy. Dobra, siema, już po barykadzie. Wszystko zabarykadowane, nic się nie działo. A to co to jest? Udało wam się ten, e, zabarykadować wszystko. Dobra, fajnie. Najwięcej zabarykadowałem ja! Peter dwieście dziewięć! Dziękuję. Dobra. Wow. To naprawdę szybko minęło. O, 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 ja tu siadam. Trzy kawałki pizzy zostały niezjedzone. Wylosujmy, kto je dostanie. Okej. Poczekajmy.
Poczekajmy. Nie będę wam robił cięcia, po co? A. Ja nie dostanę. Kurczę. Dobra, trudno. A tu co jest? Co? Co? Co, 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 co? Co jest? Czemu z- zgasły... Znowu się... Czemu zgasły światła? Nie, przejechali po mnie. Po nas. Boards. Uciekajcie do łóżek. I śpijcie ze swoimi przyjaciółmi. No dobra. Uff, dobranoc, dobranoc, dobranoc. Dobry dzień, dobry dzień. Ej, no bo ja ich widzę, oni mogą wejść przez tą szybę, no. Ta jest dobrze zabarykowa- zabarykadowana, a ta nie. Tu mamy laptopa. Wstać nie mogę. Oj. Nie, nie, zostaw mnie. Hadzia. On ma pałkę. Ja nie chcę umierać. Dawaj go, Hadzia. Haha. Wygraliśmy. Przez te okno weszli. Niebieski pokój został zaatakowany w nocy. Udało się każdemu przeżyć. E, niebieski, e, różowy pokój też został znowu zaatakowany. Wszyscy przeżyli. To jest zbite okno. Jesteście bardzo pomocni, pomocni dla siebie. Okno zostało zbite. I to kto to zrobił? I została otworzona piwnica. Nie wiadomo, co się stało. Piwnica została jakoś otworzona. I słychać głośne kroki, jakby ktoś do was szedł. Trzeba tu się schować. O, chowajcie się chyba. Nie, nie, nie źle. Tu się ch- chyba nie chowa. Co jest? On stamtąd wyjdzie chyba. Ukryjcie się. Nie. To jest ten ich szef. Kryj się, tutaj może. Tu jest jakiś podświetlony. No nie. Crazy Baby został pokonany. No nie.
O nie, on, ja zginę. Idź sobie. Idź sobie. Wiem, ja do piwnicy ucieknę. No jo.
O, sześć.
Uciekam do piwnicy. Dobra. O, mój kotek. Pałkę wezmę. Jabłko. Witam. Czemu ja jestem tylko taki mały, no? Dobra, mam pałkę. To jest mój koteł. Gryziesz mnie? Ała!
Jeszcze
Ja ci życie ratuję. Piwnica jest zamknięta.
Jedziemy.
Piwnica jest zamknięta, no to wiemy. Ilu nas jest? Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy, cztery. Ktoś puka. Nie. Odejdź. Mam pałkę. Ktoś próbuje wejść do piwnicy. O, obroń piwnicę. Co? Kocie, zostaw mnie. O nie, oni tu wejdą pewnie. O właśnie. Walcz. Adzia! Masz. Haha.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, dziewięć, sześć, osiem, dziewięć, dziesięć, trzy,
Dobra, muszę się uleczyć. A.
sześć.
Ej, bo z nich kasa była w e, ten. A my tu będziemy spać. No nie. Ja śpię na zielonym, albo na czerwonym z Minecraft.
A, ja zapomniałem podłączyć.
Przesuń się.
Więcej.
To będzie bardzo dziwna noc.
Raz, dwa, trzy.
Jest! Nie śpisz.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Już siedem,
Oh. Co jest? Mam pałkę, haha.
Dobra. A, jeszcze zostawcie sobie łapkę w górę. Łapkę w górę. Co tu się stało? Mogę wyjść? Nie, nie mogę. Czemu ty stoisz? Halo. Ej, można wyjść. <gasps> Co tu się stało? Można wyjść z domu.
No mega. Pan dużo, dużo dostał.
Idę. Co tam jest? Tam jest. Bloki Mart. Ci market.
Dobra, ile tutaj? Ile?
Chodź.
siedemset. Minus tysiąc,
Hop. Hop.
tysiąc.
Uwaga. Hop. Oh.
Powoli rozmawiania coś tam.
Cześć, co tu mamy?
Ale jest żadnego.
Mi się przyda.
Kamerce idziemy.
Kurde, nie mam pieniędzy.
No od niego też.
To.
czterdzieści. No szesnaście. Dobra, nagrywamy dwa minuty.
Na to mam pieniądze.
Dwa miliony.
Nie masz pieniędzy, możesz już wyjść. Dobra. Wychodzę.
No nic.
Hop. Hop.
Dobra. Aha.
Dobra. Słuchajcie, znalazłem jakiegoś dziada, który tu leży. I on przed chwilą stał. O właśnie, on stoi teraz. Oni tam są jeszcze w sklepie, ja za tu... Tu patrzę, się rozglądam. Jesteś następny. Aha.
No jeszcze.
A to co?
Tylko
Cześć, co tam?
no jeszcze trzy.
Czyli Charlie.
C.
A, za towar... Co?
No, tysiąc.
Ok.
No za mało.
Pomogę ci szukać czegoś tam. Jajkie, jajek chyba.
Mało? Aha, czyli tyle.
Zgubił jajka.
Minus, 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 minus. Mogę mieć jeden K.
Zgubiłeś jajka, tak?
jeden K.
Czekajcie. Co to jest?
W ogóle nie.
Sewer. Nie mogę tu wejść.
W ogóle nie. Czy to było? No nie wiem. Aha.
Oni się nie boją chodzić? Coś tu chodzi ktoś, nie?
Eee,
Tu, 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 tu. Tu, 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 tu. Tu. O, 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 o.
jeszcze
Co jest? Jesteśmy w domu.
jeden żółty.
Fajnie.
O.
Ja nie lubię.
Ach, pizza jest na stole chyba? Nie wiem. Picie. Picie mam. A, ktoś puka do drzwi. O tej porze? Nie wiem. Kto to? A ten dziad tam chodzi, ale... Hmm, dobra. Wezmę pałkę. Kto tam? Pewnie pizza. Nie otwieram drzwi. Coś jest? Ej, nie. Eee... Sorry. Oh. Nie, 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 nie. <laughs> Nie ma mowy. Idę mu pomóc. Czemu akurat mnie? Dobra, bij się. Nie. A masz.
Dobra, nie mam już jedzenia. Good job. Idź spać. Okej. Miłych snów. Widzowie, zostałem, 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 zostałem obudzony. To dla was, widzowie. Ojeju. Hajs. Mój hajs. Niebieski pokój został zaatakowany. Czemu alarm jest? Alarm jest. Chcę wyjść. No nie, ja chcę wyjść.
Nie chcę zejść do
Kurde. Ej, czemu wy tak stoicie? Dobra, też biorę pałkę. Walimy w to. Tak, to tak.
tego. Gdzieś. No tyle tego nic.
Jest. Co jest?
Ty.
Obrabowali ten sklep.
Nie chcę zejść.
No nie. To ty?
To
Skalilary idzie do was. Sz. Ucieknijcie szybko. Wejdźcie do went. Do kanalizacji.
I
Dobra, szybko, szybko, szybko.
i
Ja weszłam, czy tam wszedłem. Hop. O nie. Co? No nie gadajcie, że będzie parkour. Odkładam pałkę, robię parkour. Hop. Hop.
A.
Dobra, mamy parkour, który nie powinien sprawić mi ee, mniejszych problemów. I nie sprawił. Nie, Alex spadł.
Mhm.
Pomocy. Wsta, chodź! Stary, chodź, szybko! Nie! Nie. Nie. Co, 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 co? Nie. Boję się. Czy serio tam wpadłeś? Przecież to był łatwy parkour. Z ciebie ona tam wpadła.
Raz, dwa, raz, dwa.
Pałka tam jest jej. Error, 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 bas, error, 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 intellect. Ej, ej, nie. Run. Uciekaj. Nie mam gdzie.
Słabo. Nie wiem, czekaj, to co
No nie. Hej. Mój ne- moje imię to Skyler.
Patrz,
Widzę, że dla ciebie to jest łatwe. Po prostu, było, po prostu dla ciebie to jest za łatwe. Czas na śmierć. No nie. Za, pokonaj mnie. Spróbuj mnie pokonać. No idź ty walcz. Nie, ja nie chcę umierać. Już prawie umarłem. <laughs> Ja nie. Nie. Oj, oj, oj. Zginąłem, nie. Nie. Kurczę, widzowie. To było ciężkie. Ale na końcu to wyglądało E, jakoś tak, że... E, widzowie, to wyglądało jakoś tak.
What does that mean?
Patrzcie.
Come on!
Jak się pokonało tego Larry'ego.
Dude. Uh, ah, come on!
Ja niestety mi się nie udało, pokonałeś go.
No, I can't pick it up.
To...
Not enough players?
E,
What? Are you telling me that I just beat Larry, and I'm not gonna get anything for that?
pokonałeś go. Tu macie wszystko, co było, jak pokonałeś tego Larry'ego.
I one v one him. Come on. Do I at least get the badge for winning? Hey, there we go.
Otworzyła się drabina, musiałeś nią pójść do góry.
Good ending award. Not enough players. Someone lowered a ladder.
To wszystko było po pokonaniu go.
It looks safe to climb. <sighs> See if they'd stuck with me. If they hadn't left the game. If they hadn't drowned. Dude. Ugh. So I don't, I think that even if I had been able to, eh,
No i to był koniec. Aresztowali ich i tak się skończyło. No to co, widzowie? To już jest koniec. Zostawcie suba, łapkę w górę, by was nic nie ominęło. Niestety przegraliśmy, ale wiem, że wyszła druga część tego i na pewno w nią zagramy. Cześć, pajnarka!